Dobry. Dzisiaj zajmiemy się Passatem.
O kurwa!
Generalnie to, co się stało z nim w środku. Coś tam się wylało. Woziłem dzieci. Czy ja woziłem? Moja woziła.
Tak jest.
No i coś tam jest w środku, trzeba się tego pozbyć. Próbowałem różnymi preparatami. Próbowałem różnymi specyfikami, ale powiem Ci, jest ciężko. Chodź, pokażę Ci, o co chodzi. O, mały jest. Spokojnie to. Odsuniemy fotelik. No i tak. <clears throat> O dół pod fotelem, widzisz? Co tu się wydarzyło? Nie wiem, co to jest. To jakby taka, wiesz, jakaś guma, czy co to jest? W każdym razie to się lepi. I to, nie wiem, to jakiś papier. Nie wiem, jak się tego pozbyć. No lepi się, bo dotyka palców. Powiem wam, że czytałem różne opinie i generalnie, znaczy opinie, ktoś tam mówił, żeby to zmrozić, bo to może guma. Nie, to nie jest guma, to jakby cukierek się stopił, jakiś syrop. Chyba że stara z kimś tam jeździła. <laughs> Nie no. Nie wiem, co to może być. W każdym razie jest to coś lepiące. Ktoś mówi jakimś preparatem na słomę, coś tego. Ja wam pokażę, który jest najlepszy preparat za małe pieniądze, a skuteczny w 100%. Znaczy tak mi się wydaje, bo nie sprawdzałem tego jeszcze. No ale chyba będzie trzeba sprawdzić. Drodzy Państwo, i tym preparatem jest... <laughs> To skutecznie usuwa plamy. Tylko wiesz, najlepiej na ciemnej powierzchni, żeby nie było, nie? Zaraz ogarniemy temat, zobaczysz. Czekaj, weźmiemy tylko jakąś szmatę. <laughs> Szmata nie musi być czysta. O, chociaż ten do polerki to by się przydał. Weźmiemy tej. Muszę zamówić nowe te. Taki palec ujeba. <laughs> Jesteśmy w środku. Czekaj, połóż to tutaj, żeby nie było psuć za bardzo. No i tak. No lepi się to, nie? I patrz. Pryskamy. Ciekawe, czy to da radę. O, pa, jak wchodzi w reakcję. <laughs> Już czuję tutaj piękny zapach. Ciekawe, czy to zejdzie.
Ty, no coś tam schodzi, ale... <laughs> To może jeszcze tego preparatu trochę, czekaj. Włączymy tutaj. O. Dawaj. Więcej nie będę psikał, bo mi szkoda go. Dobra. Poczekamy chwilę. Zobaczymy, co się stanie. Będziemy teraz Wd 40 walić w aucie, a mówili, że taki dobry <laughs> środek. A weźmy na przykład tutaj, o, tu jest coś. To z czego? <laughs> Jak już śmierdzi, to zobaczymy, czy schodzi. Pokaż. Czekaj, weźmiemy szmatę. Ty, no powiem ci, stąd to elegancko schodzi. O, pa, nawet sam zjeżdża z tego. Ty, dobre to. A tutaj? Też jakieś plamy. <laughs> Ale będzie jebać w środku. Poczekaj. <laughs> Chyba że to jest jeszcze wilgotne takie. Ale już plam nie widać. O, tu jeszcze trochę. Ale schodzi, powiem ci. O dziwo. Schodzi. Dobra, zobaczymy tą plamę. Ta to była najgorsza. I tej to się właśnie obawiałem. Co to za liść? Już wleciał? Teraz zobaczymy, czy on będzie wciągał to. Ty, wyżera pod ten podłogę.
No.
Ty, zobacz. Schodzi. <laughs> Ja cię kręcę, ty, zobacz. Welur wyczyści, podłogę ci wyczyści. Reklamuję jakieś środki za 500, a to wystarczy kupić coś za 10-20. <clears throat> Także na plamy to wódek najlepszy. Przynajmniej na te ciemne, bo na jasnych to bym się trochę bał, ale... No i tak. <laughs> Bo to jest od wycierania taki jaśniejszy kolor. Jak weźmiesz tak, o, to znika. Generalnie ten no poradził sobie. Jestem zadowolony z tego. Jeszcze odkurzy. Poprawi się za parę dni znowu. I nie będzie śladu. Generalnie jest dużo lepiej. Jak wezmę tego, o, to się da czarnym sprayem, najwyżej będzie dobrze. <laughs> Także ty to, powiem ci, no schodzi.
Może jeszcze jakby raz psiknął, ale nie będę smrodził auta. Najlepsze to było to. Było całe brudne, a potem w wydegu wygląda jak nówka sztuka. Dawaj, może czy jeszcze jakaś plama będzie. <laughs> Co typu wycierało. Bo całego nie będę psikał wudykiem, wiesz, bo tam nie tego. Ale zabieramy. Także, no, zaskoczył mnie. Plama oczywiście praktycznie zniknęła cała. Także jest ok.
Także jeśli chodzi o ten środeczek, to <laughs> tamte na półce to się chowają. Wiem, tam nic specjalnego nie mam, ale mamy całą zimę przed sobą. Będziemy sobie <laughs> czyścić każdy fotel z osobna. Generalnie tam jeszcze jest dużo roboty przy tym pasku, więc szykuje się jakaś taka głębsza seria. Póki co <laughs> jesień za rogiem. Jak zwykle zima, ty nieprzygotowany jesteś. Zamiast postawić jakiś ten blaszaczek, webasto wrzucić i mieć spokój. Dobra, w każdym razie polecam, trzymajcie się. Mam nadzieję, że pomoże wam to w jakichś gumach, nie gumach, bo w każdym razie jeśli chodzi o gumy, to nie możecie zamrozić gumy, ale to tak nie działa. Lepszy jest Wd 40. Likwiduje piski, zabezpiecza i w ogóle. Także to nie jest żadna reklama, ale polecam.